Nazywam się Marcin Głowacki, jesteśmy na zawodach w Krakowie, jest to czwarta edycja finałowa Polish Stunt Cup. No jak widać, pogoda dopisuje, przyjechało wielu zawodników z całej Polski. Właśnie jesteśmy po przejazdach finałowych, czekamy na werdykt sędziów, no i zobaczymy, jak to ogólnie się ułoży. Atmosfera super, bardzo fajne miejsce, zapraszam za rok.
Witam, Łukasz FRS. Właśnie przyjechałem z finałowego przyjazdu na Polish Stunt Cup w Krakowie. To była ostatnia runda zawodów, na której wyłonimy mistrza Polski. Ogólnie oceniam poziom zawodników na bardzo wysoki. Super zawody, super organizacja i bardzo fajnie byłoby się spotkać w następnym roku na zawodach Polish Stunt Cup. Organizatorzy planują więcej imprez. Przewidywana liczba zawodów na następny rok to będzie 6-7 rund w Polsce, więc będzie gdzie jeździć i po prostu będzie się gdzie pokazać.
Jesteśmy w Krakowie i w Krakowie jest wspaniale. Fajnie, że się skończyło. Znaczy fajnie, że się skończyło, bo jesteśmy <laughs> zmęczeni, ale nie dlatego, że było niefajnie. Bo ogólnie to było super i Bongo tu fajnie to organizuje i w ogóle to już finał był i wszyscy wygrali i nie przegrali, bo są gorsi od tych lepszych.
Tak. Ci lepsi wygrali, ci gorsi poprzegrywali.
Tak, no możemy powiedzieć, że tak czy inaczej było wręcz fantastycznie. Poziom jak ta lala.
No, ale tak podsumowując w ogóle całą serię, no to kupę ciężkiej pracy trzeba włożyć.
On już tam teraz będzie reklamował siebie, to jest bez sensu. Praca jak praca, umówmy się, ktoś ją musi zrobić. Jak nie my ją robimy, to musi robić ten oto człowiek. Żeśmy mogli przyjechać i tak naprawdę tylko patrzeć na te motocykle, które fajnie jeżdżą.
Wszystkim. Potwierdzam.
Dziękuję za wywiad.
Ja również.